Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem XF2005, fontanny od Triplexa, nowość serii Profi, więc postaramy się dla Was, mam nadzieję, że godnie przetestować. 43 gramy na sztukę, więc taka wersja średnia, później będzie większa i taka największa, więc zaczynamy od takiego średniaczka. Cenę oczywiście jednostkowo dodam Wam w opisie. Pamiętajcie, że możecie je zakupić na www.odpalaj.pl. Z kodem rabatowym macie 10% rabatu, a kodzik rabatowy śmiechol.yt oczywiście dla przypomnienia. Więc co? Palimy w formie takiego walca, dosyć ciężkie. Zobaczymy, jaki będzie efekcik. Mam nadzieję, że fajnie się to nagra. Także zobaczymy. FX2005, tak jak mówiłem już w zapowiedzi, postawimy sobie jedną sztukę w ten sposób. Wygasimy lampę. Mam nadzieję, że wyostrzy dosyć dobrze. I zobaczymy, co to potrafi, cudo. Wow! Złoto piękne. Nie wiem, czy film to oddaje. Na filmie bardziej w srebro to idzie. Wysokość około faktycznie tych 3 metrów. No i faktycznie, czy będzie to minuta? Tak jak na samej fontanience. Dosyć szybko się też rozkręciła na tą wysokość. I przygasła. Naprawdę bardzo, bardzo fajna fontanienka. No i druga sztuka, żeby nie było za nudno. Wy tego za dobrze nie widzicie, albo dobra, o, zrobimy tak i wyostrzymy jeszcze raz na spokojnie. Też bardzo dużo światła generuje. Fajny, złoty kolor. Dosyć cichutka. Naprawdę powiem Wam, że bardzo fajna fontanna. Dosyć szybko rozkręca się na swój poziom i co ważne, też nie generuje mega dużo dymu, więc to może też być na plus dla niektórych. Nie wiem, jak cenowo to wypada, więc jakbym miał oceniać sam produkt w tej jak takiej najmniejszej wersji, tutaj 30 sekund to było, więc trochę wprowadziłem Was w błąd. 30 sekund 3 metry i to by się faktycznie zgadzało. 30 sekund 3 metry. Kurczę, no ósemeczka moim zdaniem jak najbardziej ten produkt zasługuje na ósemeczkę.
Nie jest tutaj nic oszukane. Faktycznie 3 metry i 30 sekund. Bardzo fajny efekt, więc co? Zapraszam na odpalaj. Fontanny możecie tam zakupić. Pierwsza seria z takich mniejszych. Także lecimy z większą troszeczkę partią. 60 sekund, więc będzie troszeczkę dłużej. Także to już w następnym filmie. Także trzymajcie się. Siemaneczko.